Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undead i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej naszej pięknej, cudownej gierce razem z Frodo i Deseo.
Witam Was bardzo serdecznie.
Cześć, witajcie.
Słuchajcie, dzisiaj gramy w Worms Revolution i jest to pomysł i Desełko, i Frodo, <laughs> bo ja w ogóle zapomniałem, że ta gra istnieje. A to są czasy dzieciństwa, moi drodzy, więc dzisiaj
Tak, imprezy, imieniny, kuzynostwo, chipsy, chipsy i
tak, wszystko, szarpanie klawiatury
I kłótnie.
Worms.
Jakie kłótnie?
i kłótnie,
I
Dajcie
słuchajcie,
kłótnie, tak.
spokój.
kłótnie. Także słuchajcie, chyba wybraliśmy dobre meczyki, w sensie ja to ustawiałem wszystko, nie wiem, czy to jest ok.
Tak.
Zaraz się przekonamy, jeżeli nie, to będzie jakieś cięcie, więc nie przejmujcie się.
Słuchajcie, kto pamięta czasy, stare czasy, koniec lat 90., typu imieniny rodziców, przyjeżdża kuzynostwo, Wormsy, chipsy i Tekken 3 i nikt nie bierze Ediego.
<laughs>
Tak, tak.
<laughs> Nikt nie bierze
<laughs> O tak.
I nikt nie bierze Ediego.
Ediego.
<laughs>
<laughs> No.
Tak.
To słuchajcie, jeżeli ktoś pamięta, oczywiście piszcie w komentarzach, czy ktoś pamięta takie czasy, a my chyba startujemy,
Tak. Tak.
No, tak.
co?
Wiecie, co jest najgorsze? Że teraz zobaczyłam, że... Zobaczcie, ale ja nie mam czegoś takiego jak ready.
Desełko, daj ready.
Gdzie mam to dać?
No, na ten przycisk taki czerwony.
Naciśnij, że jesteś...
O, tak.
A, dobra, dobra, dobra.
A?
A.
Boże, wyjdę naprawdę na jełopa tutaj.
Jak...
O, tutaj możesz wybrać mapę. No, Undead.
Dobrze, to...
Andes, dobra,
Aha!
Dajesz, dajesz, zapodaj
bierz,
A jak się Czekaj, wczytaj,
coś.
bierz.
co tu się... O mój... Dlaczego ja to muszę robić?
Bierz, rób to, bo ty stworzyłeś to wszystko.
No to... A to nie, to chyba sam się zgenerowało tak, czy nie? Wybierz elementy krajobrazu.
A to my nie mamy, my po prostu
Nie.
Nie, to nie,
widzimy, my tylko
To kontynuuj, to
my tego.
widzimy mapę.
No dobra, no dobra.
będzie Mars. No będzie Mars, no.
Tak.
Będzie Mars.
Ja tam... Może ja wolę Snickersy, ale może być Mars.
Ja wolę Marsy, bo później
Tylko nie będziemy tu gwiazdorzyć.
Nie.
wycieram, jak wycieram tyłek, to mam orzechy.
O Boże.
Dlatego <laughs> wolę Marsa.
Uwaga, jesteśmy.
Dobra.
To zaczyna pierwszy.
Wiecie co, ale to. Dobra. To sterowanie, Ja, dobra, ja.
Ale nic nie widzę. Jezus, ja się boję. To znaczy Frodo.
Frodo, mhm.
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 Zobaczcie te niki w ogóle.
I...
Kapucha, kapucha.
Tylko wiecie co, ja nie pamiętam w ogóle, o co kaman.
Ewelona.
Czy... A, dobra, takim czymś.
Czym się skakało w ten Frodo?
I tu na przykład
Nie wiem jeszcze, zaraz będziemy testować,
O, super.
można tym.
słuchaj.
Kapucha. Kto jest kapucha?
Ja?
To deser...
No oczywiście.
<laughs> Weź ją pałką, pałką ją!
No bo jesteś... Czekaj, bo jesteś ten, masz tu. A jak to się... Czekajcie, bo nie wiem.
Spacją, spacją.
Spacją? Dobra.
Mhm.
A, o.
O ty. No dobra, a jak się skacze? Mówcie, jak się skacze?
Maciuś jest!
Nie wiem.
Kurde, nie spróbowałem. Może shiftem?
Albo altem, albo... Zaraz będziemy testować. O, teraz ja.
No, ale ja się zaraz wysadzę.
No, no, no.
A zobacz, jak jest to menu wyboru tego z ekwipunku, nie?
O. O, X na biczy.
To, no, to
No.
Okay.
Co się wybiera z ekwipunku?
prawym.
Prawym
Prawym...
Prawym, prawym, no.
myszką.
dobra. Mhm.
Mhm.
A czym się skacze?
Pierducha, Jola Patola.
Jeszcze nie wiem. Jak se dupnę zaraz tutaj w swoich, to chyba się...
Jesteś pewny? <laughs>
Nie wiem, gdzie poszło.
Uuu, poszło gdzieś.
O! O!
Nie, nie, nie.
Co wy gadacie?
O, moja sapucha dostała.
Moja Ewelona! Ej, moja Ewelonka tu jest sama taka pośród was.
Dajcie mi jakąś dobrą postać w dobrym miejscu. To jest sapucha.
No i dostała sapuchę. No. Ej, ale Ewelonkę to zostaw, szanuj ją.
Dobra, czym wybieram sobie? Aha, tym, dobra.
Prawym na myszy.
Jezu, gdzie jest baseball?
Prawym, prawym.
Tu jest baseball.
Ale ja zauważyłem, że wszystko tam mamy dostępne, tak? Albo mi się wydawało.
Nie chyba.
Nie, nie?
Chyba nie. Oho.
I czym mam to użyć?
No, spacją.
Patrz ją. Ała!
Nie, i nie spadnie? Dlaczego? I czym się skacze?
No ja no spadłem, no.
Nie mogłam skoczyć. Nie, alt, ani alt, ani CTRL nie.
Nie wiem.
Ale to jest bardzo...
Nie, to może shift.
Słuchajcie, to jest nie...
Nie pamiętam, nie wiem.
Kurde, to jest ważne.
To jest ważne.
To jest bardzo...
Oho.
Aha, dobra, mamy coś takiego.
Oj, Krakers wjedzie w Jole Patole, nie?
Czekajcie, tutaj są aż... O. Co tu...
Proszę, ale weź z szacunkiem.
<laughs> Co tutaj mamy?
<laughs> Tam w lambadziarę możesz trzasnąć trochę.
Miotacz płomieni. A to? Co to jest? O, to ci zrzucę. Masz.
No i oczywiście ja zginę, słuchajcie, pierwszy.
A jak? Nie, czekajcie.
Patrzcie go, patrzcie go, patrzcie go, patrzcie, no, no.
No nie! To miało stać tam!
O! O nie!
Jaki shit.
O nie!
A, sam się!
Jezus!
Jaki shit.
Pan Bazar.
To nie miało tak być.
Dobra.
Dobra, dobra.
Ja idę w Maciusia, słuchajcie, trudno. No sam siebie zniszczę, no.
Zobacz, jak się skacze, no.
Weź, spróbuj tym CTRL.
Jak się... Czekajcie.
No.
No przecież to jest, kurde.
Shiftem.
Shift lewym.
Lewym.
Dobra, shift, dobra.
A, lewy shift, dobra.
Lewy shift, mhm.
A, dobra, dobra.
Lewy shift, czekajcie, czekajcie.
Co ty robisz?
Sorry Maćku, no sam w siebie, no co robię?
Czemu?
A w kogo? No bo tu jest moja...
A czemu nie wyrzucisz na przykład rudego na zewnątrz out
No bo tu
Nie, nie, bo tutaj ja jestem.
z baseballa?
jest Ewelinka moja
No ale przecież
O, właśnie.
pomiędzy nimi.
tak możesz zrobić, że nic jej nie zrobisz.
Nie, nie, nie.
No jasne, że...
Myślisz?
Zrobi.
A w życiu Warszawy weź z baseballa na zaburtę i tyle.
Zrobi.
A gdzie? Tu jest baseball, czekaj, uwaga.
Nie.
Do góry.
<laughs> Ała.
No i ma, no i co?
<laughs> Ale to trzeba mocniej przytrzymać.
No dobra.
Ty, Baba Jago, specjalnie to zrobiłaś.
<laughs>
<laughs> Żeby tylko nie wciął. Oczywiście, że tak.
Nieprawda.
Oczywiście.
Jezus, jakie wy jesteście tam...
Oczywiście.
No.
O, tak muszę...
Na.
Ale to muszę pomyśleć, czekaj.
Na. Na Maciuś, na.
<laughs> To jest... <laughs> Słucham. <laughs> Do Maciusia z szacunkiem.
<laughs> No na Maciusia. Na Maciusia.
Tu masz, patrz, tu masz lambadziarę i wanioszkę, widzisz?
<laughs>
Waliszka. Ja nie wiem, skąd jest ten nick, ale jest zajebisty.
Ja nie wiem. Nie pytajcie mnie, nie wiem, nie wiem, nie znam się.
To twoje wormsy, ty, dziadu kalwaryjski.
No wiem.
Bazuka to jest... Gdzie to jest? Który to jest? O, bazuka, dobra, widzę.
Na górze pierwsze, chyba po lewej.
Mhm.
Uwaga.
Skuś, skuś.
Jezus ma...
Ała. O, ale żyjesz jeszcze,
Zabolało.
Jezu, wy
zobacz.
Wiem, więcej tutaj mnie nie mogło być.
jesteście tak tam pięknie zebrani, że tylko wam coś spuścić tam.
Ja ci zaraz spuszczę. <laughs> Apteczka.
To nie jest apteczka.
Dobra, teraz ja, ale tu jest za gęsto mnie.
No nie, ale weź zostaw tutaj Ewelonkę i bazarnika, co?
No tutaj ja nic nie zrobię, bo co ja mam tu zrobić, jak tutaj jest mnie pełno?
<laughs> Pewnie mnie z baseballa przyciągnie.
<laughs> Czekaj. Co to jest? Pocisk z naprowadzaniem.
O, o, co to jest? Co to jest?
<laughs>
Nie tykaj tego. To nie jest nic fajnego.
Szkoda, że my tego nie widzimy, nad czym zastanawiamy.
No, co wybiera?
Tak, tak, to jest fajne by to było.
Oho, ej, patrzek.
Gdzie to shiftem?
Ej, co ty mi robisz z tyłu?
<laughs> Jak to się shiftem? Aha, dobra.
Frodo, jeżeli chcesz trochę miłości, to powiedz, to ja się na to zgodzę, a nie tak, wiesz, bierzesz sobie, ciągniesz mi robala.
<laughs>
Ciągniesz mnie.
Bo ci... Masz tu z Uzi ci strzelę zaraz.
O ty, baba Jago. O, patrz, znowu na mnie, teraz bazarnika mi bierze.
Nie, czekaj. O kuźwa, ja też dostałem.
No,
Auć.
Nie, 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 nie.
pięknie, pięknie. O, dzień dobry.
Porażka totalna.
Jola Patola. O, tu jest Crackers.
Zostaw.
Czekaj, spróbuję.
Hajs, on powiedział hajs, słyszeliście to?
Powiedział hajs?
No.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja mam pomysł, ja mam tutaj... Chociaż nie, bo to tak nie za bangla. Ale dobra, czekajcie. Spróbujmy. Co by tu wybrać?
Fajny ten Mars, podoba mi się.
No.
Dobra, wezmę to i znowu zrobię...
Znowu gdzieś poleci w kosmos. <laughs> Jesteśmy w kosmosie.
Ja się boję, żeby, wiesz, żeby poleciało tak... No nie...
Uuu. Dobrze, dobrze.
Aha, aha, no chyba żart.
Już myślałam, że mi Maciusia tam dotknie. <laughs>
<laughs>
Ale nie, o Boże.
Aha, no desełko na wygnaniu.
Nie chcę tym na skraju grać. O Jezu, ale mam ustawienie po zbóju. Dobra, co ja tu mam? Jest jakieś naprowadzające coś z nieba, teges?
Chyba są.
Pocisk na
Ej, nie, Frodo myśli na niebie.
plecak odrzutowy.
Kurde.
Co to było?
No, zaraz wiedzie.
Co to było ten takie z nieba? Jak to się nazywa? Szybko powiedzcie mi, co to było.
Nie.
Naprowadzające. Nie, ja tego nie widzę też teraz.
A czy te takie z nieba, takie bach?
No. <laughs> Jakie pach!
<laughs> Okej, nieważne, wy się nie znacie.
<laughs> No.
<laughs>
Takie pach!
Ale to jest plecak odrzutowy.
Oho.
Nie, nie rozumiem.
To ty możesz ewentualnie...
Aha.
Nie, no ty sobie sama się przelecisz gdzieś tam.
Już nie pamiętam tak.
Pocisk z naprowadzaniem? O, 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 o.
No, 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 no. No serio? Ale to nie, to musisz tym
Ale to nie doleci.
Nie, to jest bez sensu.
sterować, ale tym będziesz musiał...
To nie takie, to mi nie o to chodziło. Ej, ej, teleport!
Desełko, masz 10 sekund. Szybko, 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 szybko. Quickly, quickly, quick.
Ja chcę stąd iść! Cicho, cicho, cicho!
<gasps> Jaka jędza? Patrzcie, jaka jędza.
Poszła w cholerę.
Nie chcę tu być.
Jaka jędza. No, boring. Słyszałaś?
No właśnie.
Boring.
No i kto teraz?
A, ja tak,
O nie, i
To jest moja desełko.
dobrze.
znowu tu.
A czy ja mógłbym się tak...
Idź, idź sobie stąd, idź. <laughs>
Czekajcie.
No. Do desełko, tak?
Nie, no jak to się steruje tym gównem? Nie no, ja stąd wychodzę.
Ej, ale to co to było? Jak to się nazywa? To plecak?
Zmarnowałem kolejkę.
Plecak odrzutowy, no.
Odrzutowy.
Ale głupie.
Ej, no i co ja tu...
Dobra.
Co ja tu zrobię?
O.
Czekajcie, a gdzie tu... Aha, tutaj jest Frodo na dole.
No co tak się uparliście na mnie?
Nie, w sensie Deseo ten się nazywa Frodo, nie?
<laughs> Tak.
Tak?
No, tak.
No. No.
O.
Nazwała ciebie i mnie, <laughs>
<laughs>
No
bezczelnie.
Maciuś, Frodo.
jest.
Froda, to jest Froda.
To teraz tak, jak ja tu rzucę...
To jest Froda.
Froda, jak ja tu rzucę... Czekajcie, jak ja tu rzucę granat...
A Froda, no no.
<laughs> A ty żeś nie zwrócił na to uwagi.
Nie, nie.
Ale wiesz, o co chodzi?
Wiem.
<laughs>
Froda. No jasne, świetnie.
Oj tam, delikatnie krakersik dostał.
Ała.
Chciałem tam na dole w Deseo. Ona przecież wygrywa, nie widzisz to?
No tak, tak.
Frodo, nie możemy tak.
Ja to nie, jak to można nazwać wygrywaniem? O czym ty mówisz w ogóle?
Masz najwięcej życia!
Przestań.
<laughs> Oddaj klawiaturę.
A gdzie jest ten taki...
Nie grasz Edim, nie grasz Edim.
<laughs>
<laughs> Gdzie jest ten taki lasso, którym się, wiecie, jak to się nazywało, takie, co się... Taką
No co, można się
No.
linką złapać się można, no.
złapać ściany, tak? Coś takiego, no, no.
Sznurek chyba taki.
Lina Ninja to jest to? Na pewno.
Chyba tak.
Bo jak nie, to ubiję.
No spróbuj. <laughs> No to, tylko musisz się zaczepić jeszcze. O. Zdał ci dwie linki, słuchaj.
No dobra. No. <laughs>
No, no puść się te.
Cicho!
Co się bujesz jak małpa na bambusie, ty?
Ej! No.
<laughs> No.
Dobra, cicho.
15 sekund.
Ej, patrz, jak ona się w ogóle...
Jak to?
Nie
13,
Nie, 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 nie,
zdąży, nie
10.
cicho!
zdąży, nie zdąży.
Daj, no.
Ale to są twoje robale.
Że trochę ją zestresować ją trzeba. Patrz, patrz.
<gasps> Nie!
No!
No.
Nie udało się, cholera jasna. To była presja czasu, ja bym to lepiej zrobiła.
Szczęście. Oczywiście.
Mhm.
I to jeszcze Maciusiem. O nie, i ten znowu tutaj.
Jezu, jak tu gęsto. <laughs>
<laughs> Zostaw bazarnika, nie!
Cześć. Ale co by ci tutaj...
Bazarnika.
Czekaj.
Zostaw bazarnika.
Zacznij mu tu podrzucać miny, on w końcu spadnie i się utopi.
Ej, słucham?
Deseo, dobra rada.
Czekajcie, a co to jest to?
Desełko?
Ja już nie pamiętam. Wiem, że to jakoś chodziło.
No, ja nic nie...
Desełko?
Przepraszam.
A... O to. Mogę ci to...
Co to robi? Co on
Nie
Co to jest?
robi?
wiem.
A skunksa.
Nie. Aha, to tak idzie.
Ale to trzeba było wybuchnąć.
O, dopa!
Nie, to wybucha. Dobra, aha.
No, ale to ty mogłeś wcisnąć wybuch. Jakbyś drugi raz wcisnął
Ej, ale to i
Naprawdę?
spację, tak.
tak idzie w nas. Patrzcie, to i tak idzie w nas.
Idzie?
Nie, nie dojdzie.
Nie.
Generalnie chodzi o to, że to zatruwa, ale w momencie, w którym jest blisko przeciwnika, to wciskasz drugi
Jezu, ja marnuję kolejki, ja nie umiem.
To możesz wybuchnąć spacją.
raz spację. Mhm.
Tak, tak mi się też wydaje, no.
<laughs> Powiedzieli mi teraz.
Co tu się... No chyba żartujesz sobie.
O.
No,
A jak wy robicie
Dobra.
no, no.
takie salta w powietrzu, takie w miejscu, wiecie?
Musisz...
Dwa razy chyba trzeba
Aha.
Tak, jakoś tak.
nacisnąć, tak?
Dobra, teraz tak.
No to skasujesz wszystkich trzech.
Sorry. Nie skasuję. No patrz, no!
Ale jakiś słaby. Powiem wam, że kiedyś ten baseball był taki lepszy.
Ja nie mogę być.
Tak, tak, dokładnie.
Przez całą mapę leciał, nie?
Nie wiem co. A może trzeba przytrzymać to?
No ja próbowałem, ale mi to od razu puści. Oho.
Ale dziwne, słabe to. Dlaczego ja mam takie beznadziejne postacie?
Jakie bez...
Dlaczego? Dlaczego mam
Słucham.
takie.
<laughs> Dlaczego mam takie, takie?
Takie. A jak użyję plecaka odrzutowego, to...
No to właśnie spróbuj.
To musisz się...
Spróbuj to, no.
Ale to później jeszcze mogę coś użyć, czy nie?
Nie,
<laughs>
Ej, co ty
chyba już nie, nie? Czy nie? Nie, można, można.
zrobiłaś?
Co to jest w ogóle? Znaczy to chyba naprowadza, tylko ty musisz tym sterować, tak? Czy nie? A nie. O ja pierdzielę.
Frodo!
Takie co?
Patrz, jeszcze się ukryła nędza jedna.
Ajajaj.
A tam troszkę tylko dostaliście. Co to jest? A 55 i 37.
O nie.
Dobra, to cofam to.
Nie ma litości.
To cofam to.
Koniec. Koniec teraz. Koniec. Już po tobie jest. Po tobie.
A tutaj jestem, dobra.
Weź w kapuchę jedziesz.
<laughs>
Lambadziara w kapuchę.
A mogę... Nie, bo jak spadnę, to się zabiję, tak?
Ale nie, weź tam jakieś rakietę jej pierdyknij na czołko czy coś.
A jak... Czekajcie, jak to było?
Patrz, jaki papajak jeden.
Tu chciałbym teraz <laughs> zjechać na dół. A czekajcie, jakby tą kapuchę tak
Ej.
Wystrzel w kosmos, no.
w kosmos.
A gdzie jest ten taki
Dawaj, dawaj.
Czekaj.
właśnie, wiecie, z podbródka jak Mortal Kombat i wylatywało się też za mapę? To takie z
Nie pamiętam.
To...
piąstki, nie? Było
No było
No to jest coś takiego
takie.
coś takiego, no.
tutaj, no jest.
No.
To i tym?
Nie, to jest baseball.
No.
No ale to może wystarczy.
No, oby.
Może
Czekajcie.
Znaczy nie oby, ale...
wystarczy, no.
<laughs> No i teraz on to tak mocno zrobił.
Wypad z baru.
No i no.
<laughs> Wypadł z baru, nie poleciał.
Dobra, ale czekaj, jak to zrobić? Tak ty tylko wcisnąłeś spację? Aha.
Tak.
No to czemu to tak słabo działa w niektórych przypadkach?
Nie wiem. O, ta jeszcze dostała oczywiście bonusy.
Padaj.
Poczekaj, ja ci to ci pokażę.
Ozioł, ojdź, ojdź. Słyszałeś?
Patrz tu, patrz tu, ja sobie wezmę skrzyneczkę.
Czekaj, co ty weźmiesz dobrego. A powiedz, co to jest? Powiedz, co to jest?
Właśnie. Dobrocie.
Tarcza.
O. Ciekawe, jak to można użyć. Czy to musisz...
<laughs> Skumpik.
O, ty.
No i naciskasz spację?
Tak, ucieka.
No, bez
Jest! Jest!
A, dobra.
jaj, no jak?
Aha. Aha.
Dajcie mi teraz sapuchę, błagam. Dajcie mi sapuchę tylko. A ja wszystko zrobię tak, jak trzeba. Dajcie mi sapuchę.
Nie.
Dajcie mi sapuchę.
Co ty masz te skrzynki tutaj? To jest niesprawiedliwe.
Sapucha!
Właśnie, czemu tam? O kurwa, patrz, wszystko zbierze.
Frodo, ona nas tutaj, patrz, patrz tu, patrz tu.
No właśnie mówię.
Bazarnik, Ewelona, Wanioszka i Rudy pójdzie.
Ja muszę pomyśleć nad czymś pięknym tutaj, tylko jeszcze nie wiem nad czym. Poczekajcie.
Ja się już nic nie odzywam, już kończysz custom.
Desełka, ten, <laughs>
<laughs> Ona już kończy custom.
Czas ci się kończy. No i świetnie. Jak...
Ej.
Nie mam pytań. Ja pierdzielę.
Frodo, trzy twoje poszły.
Także bardzo wam dziękuję, bardzo miło się grało i mam nadzieję, że się kiedyś jeszcze zobaczymy.
I jaka baba Jaga wstrętna!
Ale wiecie, co będzie mistrzostwem świata? Że jak to, że ja mam cały prawie niebieski, a ja w ogóle przegram to.
Teraz proszę mnie oszczędzać.
Ej, weź Maciusia tutaj na dół, na dół, Frodo, tam jest Deseo, tam jest Deseo, na dół, na dół, na dół.
Czekaj, jak to było skakanie?
No,
<laughs> Jak było skakanie?
Ej, no czemu do mnie idziesz?
shift, nie?
Gdzie mam iść na dół? Co ty mnie tutaj ten?
On cię na minę wyprowadza.
No bo Maciuś na dole jest od Deseo.
On cię na minę.
Desełko.
A jak tu zejdę, to się z ten, nie?
Znaczy nie wiem, lepiej nie.
Zwalę.
Strzelaj w Maciusia!
Zwalę, brzydko powiem.
Strzelaj w Maciusia!
Jakby tak, czekaj.
No dawaj, dawaj.
Na przykład...
Desełko!
Co to jest? To Uzi to nie.
I właśnie, wiecie, ona jest taka cicha, taka baba Jaga cicha, nie przyjdzie z zaskoczenia.
Miotacz płomieni. Ukryty karabin.
Tu się tepnie, tam się tepnie, tu ci rzuci bombkę, pyk!
A to co to jest?
O Boże. Nie,
I co to jest? Jak to się nazywa? To, co teraz wziąłeś? Co to jest?
ty nie podjudzaj!
Jak to się...
Atak z powietrza.
No i o to mi chodziło wtedy.
O ja.
Wow.
O jest. No i co?
No to o to mi chodziło właśnie wtedy, no.
Ja już pewnie nie żyję, prawda?
Co ja mam powiedzieć?
Undead teraz.
Ja mam jakieś dwie kreski na dole. To są, że dwa robale, czy jak?
Teraz... O!
Wiesz co, chyba tak, ale wielkość kreski zależy od tego, ile ktoś ma chyba HP, tak mi się wydaje.
O.
A ja jestem zablokowany, no
HP.
<laughs>
bez jaj.
Skacz, może ci się uda.
Jak to się te... Jak to się...
No.
No z shifta, nie? Skacz shiftem.
No nie da się.
No dasz radę.
O!
O.
Dobra.
O, dobra, no.
Uff. Nie no, ja ci proponuję w ogóle się stąd wydostać, bo ja mam zamiar się tam dostać z jakąś bombką albo z kunksem.
Ja ci zaraz pokażę, co ja ci zrobię.
<laughs> Z jakąś bo...
Poczekaj. Poczekaj.
<laughs> O, leci coś.
O, mogę stąd, mogę się chyba pożegnać.
Tylko to trzeba chyba sterować tym, tak?
Mogę się chyba nie, to po prostu, nie, po prostu sobie dajesz, klikasz w miejsce, w które chcesz, a jest taka steruj, ja wiem, o co ci
Czy nie? A nie, dobra. Aha, aha. Bo jest taka...
No co
chodzi.
Jest taka, no jest taka.
tak mało ci zabrało? To jest skandal.
<clears throat>
Ona ma tutaj, zobacz, jakie setki ma.
Nie widzę, no.
Deseo, Maciuś, Froda.
Pewnie dadzą mi Froda.
Froda.
O.
Aha, i teraz ona idzie do bazarnika i do Ewelony, jest po mnie. Także Froduś, my jesteśmy oczywiście jedni bracia, wiecie, bracia krwi, śmierci.
Nie wiem, czy ja to zdążę zrobić. Nie wiem, czy ja to zdążę zrobić. Jak to się to opuszczanie?
Nie zdążysz.
Aha, to.
Nie zdążysz tego zrobić.
Taki, tylko trzymaj.
Tak, mam.
Deseo, nie zdążysz tego zrobić. Po co ty
Trzymaj!
Dobra, zrobiłam to.
marnujesz ruchy?
O.
Kurde, no. Zostaw to.
Dobra, cicho, cicho, cichoj.
No jaki masz plan?
Zaraz. O nie jakiś specjalny, ci powiem.
A, takie buty.
No i Ewelona mi wykończy.
Tak sobie właśnie myślę.
Wiele zabiera, nie?
Tu się schowam. O, tu jest dobrze.
28 masz.
Wiecie, że może być niewypał?
Ja pierkur.
O.
Może być, nie wypał.
O.
A, 43 dużo zabiera.
No.
Zależy, gdzie jak blisko postawisz, nie? Postaci.
No, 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 no.
Ja pierkur. <laughs> Wzięła i porobiła nas, ty.
O, mam tu...
Frodo, kobieta nas bije.
O dobra, Maciuś.
Tak, Maciusia, Maciusia.
<laughs> Desełko biedna.
O.
Ale ja wiem, dlaczego Deseo
Ale widzicie to, jak ja się
Tylko czym?
chciała Wormsy.
wtopiłam w ogóle w tą teksturę?
Ja wiem, czemu ty chcesz Wormsy, bo ty w nie koksisz.
W życiu! Ja musiałam nawet te Wormsy zainstalować, zapytaj się Froda.
Ja też instalowałem. Excuse me.
Ja nie grałam w to.
Kurde, nie wiem co.
Grałam w to kupę lat temu, no jak byłam nastolatką.
Bazuka.
Mhm.
Palnik. No.
No, Froduś, masz bardzo mało czasu.
Czemu my tego nie mamy po polsku?
Ja mam po polsku.
No właśnie, ja nie zmieniłam sobie. Cholera jasna.
Frodo, halo?
Tak, zaciąłem się.
Masz 15 sekund. 10.
Ale tu się nie da nic zrobić. A może ja też bym ci takie coś zrzucił.
Może palnikiem ją tam popatrz trochę, co?
Patrz, jaka to jest Baba Jaga jedna.
Ale to nic nie da, nie? Bo ona jest za
Za daleko.
A czemu to się nie odpaliło?
daleko od tego.
No, no, takie życie.
A, no bo za daleko jest. No ale i tak jak się ruszy teraz, to i tak to odpali.
Ale... O, dzień dobry.
Więc wiecie, spokojnie.
No dobra, ale co ja tu nic nie zrobię? Gdzie oni? Tam jest ta Froda jest na dole, czekaj.
Froda.
<laughs>
Patrz, jak tam nie poluje w ogóle.
Tam, ja się tam przejdę.
On się pofatyguje.
Ja się tam przejdę.
Ja się tam przejdę.
Ja się tam przejdę.
Ja się tam przejdę do ciebie.
Ja się tam przejdę.
Jesteś słodki.
<laughs>
Czekaj, a w sumie jakby tak... A, nie to.
No, no, no.
No, czekaj, czekaj.
O.
No sturla się to do mnie, no bo co? Aha, aha.
Ale no weź!
Kurde.
Jak dwie tutaj takie ładne różowiutkie są u góry.
Co za... Przestań.
Jakie ładne.
Przestań. Przestań.
Jakie śliczne.
Tak, Maciuś, rusz się, rusz się. Na dół, na dół idź troszkę. <laughs> Patrz, jaka ewakuacja.
Nie, nie, patrz tu, liną w ogóle nie cwaniaczka.
Ja cię.
A cóż to za labadziara tutaj jest?
Buchło. <laughs>
Nie wolno tak się prowadzić. Nie wolno. Zaraz cię mamusia nauczy.
Ja mam... Deseo, ja mam tylko dwa robaczki. Nie.
Jak cię wzię...
Będę płakusiał.
Frodo, zostałeś z jednym robaczkiem, ale to jest do wygrania jeszcze, słuchaj. To jest do wygrania.
No jest to do wygrania, oczywiście. W Wormsach jest, słuchajcie, wszystko możliwe. Frodo teraz.
Ja czuję, że Maciuś poleci.
Maciuś poleci.
Ja chciałbym. Czy tutaj jest ktoś na wierzchu?
No Maciuś.
Tutaj jest. Wiecie, to jakby na przykład jeszcze takie coś tutaj.
Nie, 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 tam wiesz, nie kombinuj.
O tu na przykład.
Nie kombinuj! Wesoło.
Aha, bo to idzie w tę mańkę. Aha. No to nie, a można to jakoś odhaczyć?
Tylko zobacz też, w którą stronę wiatr idzie.
Nie ma wiatru.
Jest wiatr. W lewo.
Jest wiatr?
No w lewo.
Aha, tak, bo te wszystkie rzeczy w lewo lecą, tak?
No, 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 teraz będzie leciało w lewo.
Aha.
No i?
Ty patrz, ty patrz go.
A, ale się roz...
O, nie pykło.
O, dobrze był daszek.
Teraz pokażę klasę Undead.
Myślisz?
No.
Tylko zależy, którym robalem. A, ja się przejdę. Chociaż nie, czekajcie.
Żebyś nie miał za dużo tutaj, wiesz, jednego zrobisz
No właśnie,
Ja
trójeczkę,
wiem.
już na tym myślę.
bo ona potem, wiesz.
Ja już o tym myślę, chcę ci powiedzieć. A wiesz, że...
Nie!
Yeah!
Nie wierzę!
Pierdziele. A to jeszcze malutkie takie są.
Łoże... No ale dostanę też trochę.
Ja... No troszkę, no ale to...
No i ile to tam?
Ja już nie żyję, czy...
No.
Żyję!
Nie, no, o, ja nie wiem jakim cudem.
Żyję.
Ale to już tylko chwila, wiesz o tym.
Słucham?
<laughs>
<laughs> O nie, o nie! Zostaw patolę mi! Ona jest taka kochana, się tak do niej przywiązałem. Mhm. Mhm. A sekundy lecą, nic nie nic nie... <gasps> Ty weź Tomb Raidera
No, wystarczy raz.
Oh, bitch.
Bye bye.
<laughs>
No.
Jeszcze? O.
Patrzcie, będzie mściła, no. Baba Jaga.
Za dużo Tomb Raidera.
Tak.
<laughs>
No.
No.
Teraz <laughs> Frodo ostatnim.
O. <laughs>
No kobieta nas dojechała, słuchajcie, nie ma co ukrywać.
No ale to jeszcze jest do wygrania.
Słuchajcie, my z Frodem też dajemy trochę fory, wiecie, bo to kobieta jest,
Bazuka?
No, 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 no.
z szacunkiem traktować.
Żeby się
Słuchajcie,
Tak, tak.
cieszyła, nie?
w czymś muszę być lepsza, bo w DBD to nawet nie będę komentować.
Łocie, panie.
No to będzie ostro mnie pojechał tutaj, powiem szczerze.
No ile?
Desełko chyba straciłaś robala, czy nie?
Nie no, myślę, że nie, ale myślę, że gdzieś z 70 poleciało.
Nie.
No, połowa.
Ej, patrz, gdybyś ją jeszcze bardziej zepchnął, to by do wody zleciała.
Połowa, połowa.
O, dzień dobry, dzień dobry.
No i od razu ma skrzyneczkę przed nosem.
Co ja tu mogę zrobić? Nie, Frodo oszczędza, nie, bo on ma ostatniego, to słuchajcie, nie możemy go tak karać też.
Tak, tak, tak.
Co robi? A ja to na siebie rzucę, na bank.
Nie wiem czy... A nie, to pójdzie przez ten. No, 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 no.
Aha, to jest takie co?
I pójdzie przeze mnie, oczywiście.
Ja.
Ja pierdzielę.
Nie, no nie mam pytań.
Słuchajcie, taka gra mi się podoba bardzo.
Mhm.
Ja...
<laughs>
Mhm.
Cmentarz na dole już.
No.
Ale patrz, ty masz jednego, ja mam dwóch, nie?
O, pan bazarnik.
Zostaw. Nie rusz. Jestem już cały poobijany, mam oko podbite, a tam jeszcze będzie katowała, wiecie co, bez sensu w ogóle.
<laughs> Mam oko pod... O!
No co ty?
Karate. Patrz!
Ja pierdzielę. Frodo, już ja nie...
Deseo, ty się dobrze zastanów, bo to może być koniec customowych trójkącików i różnych innych.
Bo skończymy znajomość zaraz. I innych trójkącików. Ja myślę, że moja paczka do ciebie też już nie przyjdzie, słuchaj.
Więc wiesz.
No nie, no weź przestań. Nie możesz tak się... <laughs> Co to było?
Co to było? Ja się pytam.
Nie wierzę, nie wierzę.
Jezu, co to było? To była harakiri czy jak?
Ja po prostu wychodzę.
O ludzie.
Ja tu... I co, a słuchajcie, co ja mogę zrobić, powiedzcie wy mi? Co ja mogę zrobić?
Poddać się.
Możesz... O, masz owieczkę?
O, masz owieczkę, możesz puścić owieczkę.
A owieczką sterujesz.
No,
Tak?
To pamiętaj... O Jezu, a to trudne jest.
tak, możesz nią sterować właśnie.
No, dawaj. No i steruj.
No, no,
No.
Jakoś tak chyba.
Mhm, no.
no.
No, po 80, nie, no.
A bo to nie jest ta owieczka, bo są chyba dwie.
To nie ta, no to nie ta chyba była, no.
Dobra, dobra. Mhm. O Jezu, ja bym się we łbie zakręciło.
<laughs> Po prostu Frodo odszedł z honorem.
Uff, nie, nie, sobie dałem spokój, bo to...
<laughs> Ty, słuchaj, słuchaj no.
<laughs> Co?
<clears throat>
Ja pierdzielę, nie?
Nie, to ci nic nie zrobi.
Nie w tą stronę chyba ci nic nie da, no.
Ale jak to się zmienia? Nie.
Nie wiem, ja nie mam pojęcia.
Jest, tak, jest któryś klawisz.
No tak, tylko który? No.
Kurde, no nie wiem.
No ja też nie.
A weź tam ciśnij CT, ale na przykład ten lewy, albo alt. No, nie, nie.
Nic.
Nie.
Nic.
Nie no, jak coś to puszczę w tą stronę, no bo co, jakoś się tu do niego muszę dostać, tylko się zastanawiam, bo
Dobra.
Ty, zostaw mnie w spokoju.
strzałkami się nie da, no.
Ale da się to zmienić.
No i leć, no i pom, no i patrz teraz, no.
A, to, aha.
No i nara.
Nie no, coś tam, nie dostałeś chyba nawet. Albo jakieś ze dwa, albo jeden może.
Chyba nie.
Nic nie dostał.
Ja dzielnie walczę, tak?
Nie, nic.
Tak, tylko że nie wiem, jak się zmienia tą stronę, bo wiem, że się dało kierunek zmieniać.
Tak, tak, da się, da się, tylko nie ten, nie wiem jaki to klawisz.
No.
Ja mam iść, co ja mam zrobić?
Ile masz? Deseo, ty masz aż raz, dwa, trzy, cztery?
No ja nie wiem, co się stało.
No ta jedzie równo, no to co ty?
Kurde, cztery. A to co to?
No to samo,
A.
O kurde, ale gdzie tam?
nie?
No ha! Aha,
Nie, to są te, one...
A to te, ale one są dobre.
a.
One mogą mi nawet przetopić tą, wiesz, i ja mogę na przykład się to...
A.
Ale nie dostało.
Patrz, nic. <laughs>
Jaka lipa!
Aha. No dobra, to ja bym chciała to takie, co ty zrzucałeś. Dobra.
To pojedyncze takie.
Bunkrołamacz, tak?
Nie, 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 nie.
To był to? To było to
To jest taki
Ej, a
Tak.
pojedynczy, taki jeden wielki.
dlaczego zgapiasz do niej pomysły?
Z taką buźką. No, to jest to. No.
O jest.
Kabum.
O jest. Żyję, żyję, żyję.
No, jeszcze... O, patrzcie, widzisz?
Nie wykończę.
A, zabrało mi tam 16
No, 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 no.
Ale mało.
tego. Ale zabrało.
Ale mało. <laughs>
Ale mało. Miałeś zginąć.
Tak, miałeś zginąć. <laughs> Dobrze.
Rozpierducha. No, Maciuś, daj, robisz rozpierduchę.
Mhm.
Robię, robię.
O.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Padesełko.
No patrz, no i co, żyjesz? No weź.
Jezus, mam
Nie wiem.
No nie rób sobie jaj.
żyję.
Ona ma jakieś cheaty.
Ojej, tym, oj, oj. Oj, oj. A to jeszcze jest? Mam jeszcze jedno, no to...
A co, czego ty...
Aha.
Aha, no tak, no kończymy custom, tak.
Kończymy. Kończymy custom.
Kończymy custom, oczywiście, no żegnam pana.
No, słuchajcie, chociaż w jednym was pokonałam.
Ale my się wcale nie obrażamy na ciebie.
No, ja wiem.
My cię bardzo kochamy dalej, styl.
Tak.
Tak, ja was również.
No i...
O.
Ale mówicie prawdę, prawda?
Prawda.
Tak, tak.
No.
Tak.
<laughs>
Także moi
My sobie
Ale zobacz, jak ładnie
drodzy.
Deseo później porozmawiamy.
kuperkiem ruszam sobie na tym piedestale.
Tak. <laughs> Frodo w ogóle, patrz tu, taki podbite oczy, nie?
<laughs> A Andes? Ten miał kask na sobie taki, wiecie, nie poddajemy się.
Tak, no. No.
No.
To co, kończymy.
Tak, tak.
Tak, tak, kończymy.
Moi drodzy, mamy nadzieję, że wam się odcineczek podobał.
Mhm.
Była Desełko.
Byłam.
Desełko. <laughs>
Była.
Był Frodo.
Byłam.
Byłem, dziękuję.
Byłem również ja. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na kanały do Deseo i do Frodo. Serdecznie was zachęcam i słyszymy się niedługo w kolejnych jakichś rzeczorkach. Tak więc trzymajcie się, cześć i pa!
Pa.
Pa.
<laughs> Tak, czy takie nieśmiałe? Pa!
<laughs>
Nie, nie wiem, słuchajcie, trzeba ich bardziej rozluźnić tu. Pa!
Pa.
<laughs>